Jeśli wydaje ci się, że wszystko w twoim życiu idzie nie tak, zatrzymaj się na chwilę i pogratuluj sobie. Czujesz się zagubiony? Gratulacje również z tego powodu. To może brzmieć dziwnie, ale to naprawdę świetna wiadomość. Pozwól, że wyjaśnię. Jeśli od dawna pragniesz szczęścia lub nowego startu w życiu, ważne jest, abyś zrozumiał, że wyzwania i zawirowania, których doświadczasz, są niezbędną częścią podróży do życia, którego pragniesz. Możesz się zastanawiać, dlaczego moje życie musi się rozpaść, żebym osiągnął to, do czego dążę. Gdy w pełni zrozumiesz, że życie, do którego aspirujesz, jest znacznie lepsze od obecnego, logiczne jest, że rzeczy muszą się zmienić. Twój sposób myślenia, otoczenie i ludzie w twoim życiu nie mogą pozostać takie same. Możesz zauważyć zmiany, takie jak utrata codziennych rutyn, oddalenie się od niektórych przyjaciół, a nawet konflikty z rodziną. Ale pamiętaj, te zmiany niekoniecznie są negatywne. Są częścią szerszej, pozytywnej transformacji. Twoja energia przechodzi przemianę. Ludzie, od których się oddaliłeś, byli odbiciem energii, którą kiedyś miałeś. Twoja wewnętrzna energia ewoluuje, a w rezultacie twoje zewnętrzne okoliczności również muszą się zmienić. Twoja poprzednia energia przyciągała pewne rzeczy do twojego życia, ale teraz twoja nowa energia przyciąga coś innego. Widzisz, kiedy konsekwentnie pragniesz nowego życia, wszechświat to zauważa. Rozpoznaje intensywność twojego pragnienia, ale nie da ci tego nowego życia na tacy. Możesz myśleć, że jesteś przygotowany, ale gdybyś naprawdę był gotowy, już by to nastąpiło. To proces dostrojenia twojej wewnętrznej energii do zewnętrznej rzeczywistości. Transformacja wymaga czasu i często wiąże się z pewnym dyskomfortem. Ból, którego doświadczasz w tym procesie, jest cennym nauczycielem, dostarczającym ci lekcji, które zostaną z tobą, gdy będziesz podążać w przyszłość. Wszechświat, lub możesz nazwać to Bogiem, aktywnie działa na twoją korzyść. Oczyszcza drogę dla tego nowego życia, którego pragniesz, ale są konkretne lekcje, które musisz pojąć. Niestety najgłębsze zrozumienie często przychodzi przez tygiel bólu.
Jednak ważne jest, aby zauważyć, że proces nie musi być ciągle bolesny. Zmieniając perspektywę na swoją sytuację życiową, możesz uczynić go bardziej znośnym i być mniej surowym dla siebie. Gdy zrozumiesz, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, możesz znaleźć pocieszenie w wiedzy, że ból, który znosisz, jest tymczasowy i ostatecznie minie. Kluczowe jest zrozumienie, że za wszystkim, co dzieje się w twoim życiu, kryje się cel. Nie ma przypadkowych zbiegów okoliczności. Każda sytuacja rozwija się tak, jak się rozwija. Abyś mógł nauczyć się niezbędnych lekcji i przejść do następnego etapu. Pomyśl o życiu jako grze, bo w pewnym sensie nią jest. Nie możesz zacząć gry i od razu dotrzeć do najbardziej ekscytującej czy udanej części. Musisz przejść przez różne wyzwania i zdobyć wiedzę, zanim będziesz gotowy na to, co czeka cię w bardziej satysfakcjonujących fazach. Te doświadczenia mogą występować tuż przed lub w trakcie duchowego przebudzenia. Jeśli nie jesteś obecnie na duchowej ścieżce, przygotuj się, bo gdy się zacznie, nie wrócisz już do swojego dawnego życia. Jest powód, dla którego zostałeś doprowadzony do tego punktu, więc nie poddawaj się i nie przegap tej szansy. Zapewniam cię, że proces i podróż są warte zachodu, mimo bólu i łez, ponieważ ostatecznie wszystko się poprawi. A jeśli jesteś na tej drodze od jakiegoś czasu, gratulacje, bo sprawy mają się jeszcze bardziej polepszyć. Cała praca nad sobą, którą wykonałeś, ma przynieść niesamowite rezultaty. Twój wielki moment jest tuż za rogiem. Aby w pełni wykorzystać tę sytuację, najlepiej jest odpuścić i pozwolić wszechświatowi lub wyższej sile przejąć kontrolę. Nie musisz się martwić, ponieważ jesteś dobrze zaopiekowany. Wszechświat jest zdecydowanie po twojej stronie. Wszechświat i Bóg są gotowi dać ci wszystko, czego pragniesz. Kluczem jest przestać być własną przeszkodą. Przyjmij nastawienie, które sprzyja naturalnemu biegowi wydarzeń, zamiast opierać się lub być zbyt krytycznym wobec siebie, gdy nie jesteś w najlepszej formie. Pozwalając rzeczom rozwijać się organicznie i akceptując siebie, tworzysz przestrzeń dla wszechświata, aby działał na twoją korzyść i spełnił twoje pragnienia. Nie martw się, rozumiem, że ta przemiana jest niewygodna i często pozostawia cię zdezorientowanym, z tymi wszystkimi pytaniami dlaczego, ale teraz znasz powód.
Trzymaj się, mimo że wiem, że jesteś zmęczony byciem wyczerpanym. Ten proces nie nastąpi od razu. Każda mała zmiana, którą wprowadzisz, ostatecznie doprowadzi cię do tego nowego życia, którego pragniesz. Możesz nawet nie zdawać sobie sprawy, kiedy ostatnia zmiana, którą wprowadzisz, okaże się tą, która cię tam doprowadzi. Zaakceptuj ideę rozpadu rzeczy w twoim życiu i bądź z tym pogodzony. Nawiązanie głębokiego połączenia między tobą a wszechświatem jest kluczowe. Możesz doświadczyć fazy izolacji, która jest w zasadzie niezbędnym okresem do budowania tego połączenia. Pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli ciągle angażujesz się w aktywności społeczne i jesteś otoczony ludźmi, rzadko będziesz miał okazję połączyć się z czymś tak głębokim i potężnym jak wszechświat. Więc wykorzystaj ten czas na samotność i wewnętrzną eksplorację. To tam możesz naprawdę pielęgnować to połączenie i czerpać z niesamowitej energii wszechświata. Izolację można postrzegać jako wiadomość od wyższej siły, rodzaj zaproszenia do nawiązania głębszego połączenia z czymś większym od nas samych. To tak, jakby wszechświat z entuzjazmem czekał, aby obdarzyć nas swoimi darami, ale prosi, abyśmy pozostali w izolacji, dopóki nie nawiążemy tego połączenia. Ciekawe jest to, że często szukamy szczęścia, spokoju, pewności siebie i odwagi w zewnętrznych źródłach, tylko po to, by odkryć, że te cechy faktycznie mieszkają w nas. Są one znacznie bardziej satysfakcjonujące niż cokolwiek, co możemy znaleźć na zewnątrz. To uświadomienie podkreśla niewiarygodną moc, którą posiadamy w sobie. Miłość, którą mamy w sobie, jest wyjątkowa i niezrównana. I ma potencjał, by przynieść nam poczucie zadowolenia i siły, które przewyższa wszystko, czego moglibyśmy szukać poza sobą. Zarówno ty, jak i ja posiadamy niewiarygodną moc w sobie i nie jest to zwyczajna moc. Wyobraź sobie to jako źródło kreatywności i potencjału czekające na odkrycie. Znaczenie tej mocy nie może być przecenione. W rzeczywistości jest to tak, jakbyśmy byli połączeni z samym ogromnym wszechświatem, częścią czegoś głębokiego i boskiego. Gdy w pełni zrozumiesz tę ideę, ma ona potencjał, aby wywołać niezwykłą transformację w każdym aspekcie twojego życia. Więc w trakcie twojej osobistej podróży i wyzwań wykorzystaj ten czas, aby zagłębić się w swoje wewnętrzne ja.
To tam znajdziesz to źródło kreatywnej energii. To proces, który może nie zawsze być łatwy, ale kluczem jest wytrwałość i niepoddawanie się. Dlaczego? Ponieważ jeśli porzucisz tę ścieżkę, ryzykujesz utratę szansy na stanie się osobą, którą zawsze miałeś być. To znacząca strata, prawda? Przyjmij i pielęgnuj ten niesamowity potencjał w sobie i pozwól mu prowadzić cię do bardziej satysfakcjonującego i celowego życia. Zachowaj pozytywne nastawienie i pamiętaj, aby traktować siebie z życzliwością podczas tej podróży. Zaakceptuj proces i czerp z niego przyjemność. Jesteś niesamowicie potężny i nie mam wątpliwości, że sobie z tym poradzisz. Życzę ci spełnionego i obfitego życia, pełnego wspaniałych błogosławieństw.